A tymczasem w naszym studiu kolejni goście. Mam...
Bo temat będzie bardzo ważny. Mamy wakacje. Jedni w wakacje leżą na plaży, opalają się, a drudzy wybierają zupełnie inną formę wypoczynku, naukową formę wypoczynku.
Ale co, że chodzą po górach? A myślałam, że chodzą po górach. Naprawdę naukową?
Obozy naukowe.
Obozy naukowe. No, jestem bardzo ciekawa, jakby zareagowałaby osiemnastoletnia Dagmara na propozycję nauczycielki pani um, Weroniki Woźniak, mojej nauczycielki od historii. Słuchaj, może byś skoczyła na obóz naukowy. Nie wiem, bardzo lubiłam historię, ale nie wiem, jakbym zareagowała. Boję się, że byłby lekki opór. No i o tym temacie dzisiaj z naszymi wspaniałymi gośćmi Katarzyna Dubno, członkini zarządu Fundacji Adamed. Dzień dobry.
Dzień dobry.
I Adam Sienkiewicz, uczeń, i Andrzej Markiton, uczeń. Dzień dobry.
Tak, zgadza się. Dzień dobry.
Cześć.
Dzień dobry.
Jakby mnie pani przekonała do tego, żeby jednak obóz naukowy?
Myślę, że to wszystko zależy od tego, co nauczycielka historii, pani ulubiona, zaproponowałaby w trakcie właśnie takiego obozu naukowego. Bo gdyby to miało być tak, że z ławki szkolnej przesiadamy się do ławki szkolnej, no to rzeczywiście być może ta osiemnastoletnia Dagmara niekoniecznie chciałaby e, przystać na taką propozycję. Natomiast w momencie, kiedy byłyby to wykopaliska archeologiczne, gdyby to rzeczywiście była taka dawka praktycznej wiedzy, zajęć praktycznych, dokładnie to, co my oferujemy w ramach naszego obozu ADAMED SmartUP, to myślę, że reakcja mogła być zupełnie inna.
No dokładnie tak, zakasałabym rękawy.
Tutaj mamy pięćdziesięciu uczestników. Jeśli się nie mylę, takiego obozu są to osoby z ilu miast?
Właściwie z całej Polski. Program kierujemy do uczniów szkół ponadpodstawowych z całej Polski. I muszę powiedzieć, że przez dziesięć lat, kiedy prowadzimy ten program, do naszego projektu zarejestrowało się już prawie osiemdziesiąt tysięcy młodych ludzi, a w tym roku tę pięćdziesiątkę wybraliśmy z niemal dziesięciu tysięcy. Więc naprawdę ta pięćdziesiątka to jest absolutnie creme de la creme, jeśli chodzi o taką polską młodą naukę.
Ja bym chciała tutaj panów zapytać, na czym polegają te obozy naukowe?
I po co wam to w wakacje? <laughs>
Obozy naukowe tutaj z Adamedu są bardzo ciekawe ze względu na to, że oprócz wiedzy teoretycznej, której się też dowiadujemy na nich, mamy naprawdę dużą dawkę wiedzy praktycznej.
Mhm.
Na przykład w moim przypadku, gdzie jestem na kierunku czy na profilu mikrobiologia i wstęp do medycyny, taki wybrałem. Miałem okazję już w ciągu ostatniego tygodnia na przykład uczyć się szycia chirurgicznego, które mam nadzieję w przyszłości wykorzystać.
Mhm.
To gdzie te obozy się odbywają? W jakich miejscach?
To jest kampus S G G W na południu Warszawy. To jest dosyć obszerny kampus z dużą ilością zieleni, co bardzo sprzyja takiemu kameralnemu otoczeniu i przyjemnej nauce.
Spójrzcie na ekran, zobaczcie, co to jest, co to za zajęcia, pamiętacie?
Ja jako uczestnik grupy inżynieryjnej właśnie miałem przyjemność budować takie roboty.
Powiedz. Mhm.
Mhm.
Na Wydziale Fizyki Uniwersytetu Warszawskiego dostaliśmy jako zadanie w cztery dni zbudować własnego robota, który miał stawiać wieżę z klocków. Zadanie pozornie banalne, ale po chwili zastanowienia przychodzi wiele pomysłów, jak do tego podejść.
Mhm. No właśnie, to trudne, żeby zaprojektować, potem zbudować i jeszcze, żeby ten robot był użyteczny.
Ale czy takie obozy mają wpływ na przyszłość młodych ludzi?
Zdecydowanie. Ja jako uczestnik mogę stwierdzić już teraz, że to takie poczucie i takie umiejętność inżynier, inżynierności, której nabywam podczas budowania właśnie robotów, przydaje się w bardzo wielu aspektach nauki i późniejszej pracy, ponieważ to nie jest tylko kwestia budowania robotów, to jest kwestia budowania czegokolwiek.
Mhm.
Ja sam w przyszłości chcę być inżynierem, inżynierem lotniczym i mimo że tu są roboty, a mam zamiar pracować z inżynierem lotniczą, to się wszystko przekłada na siebie.
Dobrze spożytkowany czas ten wakacyjny, prawda? Chociaż jest pewnie też miejsce na to, żeby pojechać i odpocząć w górach czy nad morzem.
Oczywiście, ja jeszcze tak do poprzedniego pytania nawiążę. Mm. Kolega tutaj opowiedział o tym, jak ma, ma zamiar wykorzystać tą wiedzę zdobytą na obozie w przyszłości. Dla mnie ten obóz jest też takim potwierdzeniem, że to jest właśnie to, co bym chciał w życiu robić.
O, świetne. Mhm.
I właśnie dzięki tym zajęciom mogę stwierdzić, że hmm, to naprawdę jest interesujące i z wielką przyjemnością pójdę w październiku na swoje pierwsze zajęcia na studiach.
Ja jestem ciekawa, czy zdarzają się takie sytuacje, gdzie na przykład któryś z uczestników zmienia grupę zainteresowań. Zdarza się?
Nie w trakcie obozu, natomiast mamy wiele takich przykładów, choćby wśród opiekunów mhm.
Aha.
naszych obozowiczów, którzy są absolwentami naszego programu. Bo tak jak powiedziałam, to już dziesiąta edycja, więc no tak z dumą i przyjemnością mogę powiedzieć, że w pewnym sensie wychowaliśmy sobie takich naszych następców, sukcesorów. I tam słyszymy tę historię, że rzeczywiście, czy to po obozie, czy nawet biorąc pod uwagę te zajęcia na obozie po pierwszym roku studiów, na przykład decydowali o tym, że troszeczkę zmieniają. Czasem troszeczkę, czasem nawet bardziej te grupy zainteresowań.
Kto prowadzi takie zajęcia na obozach?
Z jednej strony mamy opiekunów, tak jak powiedziałam, którzy dbają o taki każdy dzień na tym obozie, żeby rzeczywiście nasi uczestnicy dobrze się
I naprawdę miłą
Plan.
tam czuli.
atmosferę.
I tak, i miłą atmosferę, bezpieczeństwo oczywiście, ale same zajęcia są prowadzone przez ekspertów, przez doświadczonych wykładowców, którzy prowadzą zajęcia na co dzień i na uczelniach, i w Polsce, i za granicą, a więc ma, mają ogromne doświadczenie w tych czterech grupach, w których prowadzimy zajęcia, bo to jest inżynieria, to jest chemia, biochemia, to jest medycyna i to jest fizyka.
Mhm.
Tu można wyłonić talenty w każdej dziedzinie.
Tak, i ekspertów, którzy...
Taki jest nasz cel, bo jest to program też stypendialny. Po tym obozie wyłaniamy dziesiątkę laureatów naszego programu, którzy dostają od nas taką całoroczną opiekę mentorską, naukową, dopasowaną do ich potrzeb, bo przecież każdy z nich jest trochę inny.
Mhm.
A potem jeszcze wyłaniamy stypendystów.
Ja mam nadzieję, że dwóch stypendystów właśnie siedzi na naszych <laughs> kanapach i trzymam kciuki, panowie.
To się okaże za jakiś tydzień.
A ile jest kobiet jeszcze, dziewczyn?
Mniej więcej pół na pół.
O, pół na pół, świetnie. Naprawdę bardzo fajny program, który nam też gwarantuje w przyszłości dobrą opiekę, na przykład medyczną. Mhm.
<laughs> To prawda. Bardzo Wam dziękujemy za wszystkie informacje.
Pięknie, dzięki. Adam Sienkiewicz, Andrzej Markiton, Markiton i pani Katarzyna Dubno. Wielkie dzięki. Zapraszamy częściej do nas.
Bardzo dziękujemy.
Dziękujemy.
A my teraz zmieniamy temat.
Dziękuję bardzo.
Mamy sześćdziesiąt